Gdy zaczyna się sesja, a sesja depresja i czasu wolnego jest mało, znów pojawia się pomysł i terminów presja, że flesza by się znów nagrało.
Ale o czym?
Na przykład... <gasps> Dziś odnowienie doktoratu.
No chodź, nagrajmy to!
To taka bardzo ważna rzecz.
Nie chowaj się, nagramy tylko jedną setkę.
Prawie wyszło. Jeszcze raz.
Nie, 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 nie. Nie! Wystarczy. Puszczać felieton.
dwudziestego dziewiątego maja społeczność akademicka U M C S świętowała odnowienie doktoratu profesora Wiesława Skrzydło, rektora uczelni w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt jeden. Uroczystość odbyła się na Wydziale Prawa i Administracji w sześćdziesiątą rocznicę obrony pracy doktorskiej oraz dziewięćdziesiątą rocznicę urodzin profesora.
Bardzo cieszę się, kiedy spotykam ludzi na ulicach zatrzymujących się, żeby przypomnieć albo nasze spotkania studenckie, albo nasze prace z uczelnią związane.
Rektor profesor Stanisław Michałowski wręczył jubilatowi pamiątkową statuetkę Marii Curie z okazji siedemdziesięciopięciolecia uniwersytetu. Uroczystość odnowienia dyplomu doktorskiego została ustanowiona przez Senat U M C S dla osób szczególnie zasłużonych dla nauki, kultury polskiej lub dobra społecznego, które przed co najmniej pięćdziesięciu laty uzyskały doktorat na naszym uniwersytecie.
A ty co tutaj robisz?
Chór akademicki U M C S imienia Jadwigi Czerwińskiej ma już siedemdziesiąt lat. Swój jubileusz chórzyści świętowali na koncercie pierwszego czerwca w Filharmonii Lubelskiej podczas czwartego Festiwalu Chórów Miast Partnerskich. Połączone zespoły z Polski, Litwy, Białorusi i Ukrainy pod dyrekcją profesor Urszuli Bobryk zaprezentowały prawykonanie utworu Caelum et Terra skomponowanego przez Romualda Twardowskiego. Odbywający się w Lublinie festiwal powstał z inicjatywy profesor Urszuli Bobryk, prorektor do spraw studenckich U M C S oraz dyrygentki i kierownika artystycznego chóru akademickiego uczelni.
Propaguję tą muzykę polską, zaszczepiam, chcę, żeby była znana, bo wszyscy znają Kilara mm, czy Pendereckiego, ale nie znają Twardowskiego. A przepiękny utwór Caelum et Terra, który został napisany, wykonany przez tych ponad sto pięćdziesięciu chórzystów i orkiestrę symfoniczną, myślę, że pozostawił miłe wrażenie na słuchaczach.
Podczas uroczystości profesor Urszula Bobryk została uhonorowana złotym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Zostały też przyznane inne wyróżnienia. Chór U M C S jest reprezentacyjnym zespołem uczelni znajdującym się w czołówce polskich chórów uniwersyteckich.
Spójrz, Simba.
Ale ja jestem Maciek.
Cała ta ziemia opromieniona słońcem to U M C S.
Wow.
Czas mojego licencjatu się kończy, ale zacznie dla ciebie, jako młodego studenta.
Kandydatów zachęcamy do zapoznania się z naszą ofertą kształcenia oraz do rejestrowania się w systemie I R K. Przypomnę, że nasz uniwersytet oferuje kształcenie na jedenastu wydziałach w Lublinie oraz w Wydziale Zamiejscowym w Puławach. Kandydaci mogą wybierać spośród niemal osiemdziesięciu kierunków studiów oraz około dwustu pięćdziesięciu specjalności. Oferujemy także kształcenie z językiem wykładowym angielskim.
A teraz już na poważnie. To ostatni odcinek Flesza przed wakacjami, ale i ostatni w tym składzie.
Dziękujemy wszystkim, którzy byli z nami przez ostatni rok.
Cześć!
Cześć!